Jak ma na imię?
Nie powiem.
No, Jezu, no to zdjęcie mi pokaż.
Nie.
O Jezu, no.
No, jestem trochę starszy i grubszy.
I ty szukasz kogoś w internecie? Ty nie wiesz, że im chodzi tylko o seks?
O, przestań, no ona jest dorosła.
Ale nie mądra.
Chciałbym z tobą być do końca świata.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela.
Kocham cię. Martwię się o ciebie, myszo.